Siemaneczko ziomeczki, ja jestem Okularek zero dziewięć dwa jeden, znaczy Polaris kropka p l. To jest y, vlog numer dwa, w którym będą ważne informacje na temat naszego kanału Kawarii, jak i mojego. Na tym kanale będzie, powiedzmy tak, nie będzie często odcinków. Ja przed chwilą co wrzuciłem odcinek, y, odcinek o kurde, który się renderuje. Znaczy, o, zakończone przetwarzanie. O, już go publikuję. Pierwsze początki Good Game Empire.
Gramy,
I, i teraz, dzisiaj będziemy, i właśnie już wrzuciłem ten odcinek, już możecie go oglądać.
gramy w tego.
Zaraz, cicho bądź chwilę. I odcinki będą bardzo często, najbardziej raz w tygodniu, może czasami dwa, trzy tygodnie później, na przykład za, na, na pewno wiem, że w piątek następny, że w pi- cicho, nie rozmawiam do ciebie, tylko bądź cicho.
Tylko nie mówi. Tylko nie mówi.
I na pewno w ten piątek będzie, pojawi się, pojawi się odcinek z Minecrafta, który będzie no taki przygotowawczy do serii Minecraft i będzie też nowa gra o nazwie World of Warcraft albo W O T.
Tylko nie mówi. Włącz to!
Piszcie w komentarzach, co wolicie. Czy wolicie WoWa, czy wolicie LoL'a. I to do usłyszenia, to był informacyjny vlog na temat wszystkiego.